Nadzieja przychodzi na świat. Teraz na prawo dasz.
Nadzieja na lepszy świat.
Tak, Sylwek, ty pójdź do tyłu, a panią troszkę do przodu, tu na miejsce Sylwka.
Co roku Radio Olsztyn nagrywa pastorałkę i tegoroczna, wydaje mi się, będzie dosyć szczególną, ponieważ do współpracy zaprosiliśmy zespół MIG Band z Olsztyna. To jest młodzież ze specjalnego ośrodka szkolno-wychowawczego, która miga do polskich piosenek. Pomyśleliśmy sobie, a co by było, gdyby ta młodzież pomigała do naszej pastorałki? I dzisiaj właśnie robimy zdjęcia do wideoklipu. Dzięki temu, że MIG Band uczestniczy w pracach nad tegoroczną pastorałką, ta piosenka zyskuje inny wymiar zupełnie. Radiowa pastorałka dotrze do osób głuchych, niedosłyszących dzięki temu, że dzisiaj pracują z nami.
Nadzieja przychodzi na świat. Nadzieja na lepszy świat. Nadzieja przychodzi na świat. Nadzieja na lepszy świat.
Tekst Pastorałki 2019 powstał właściwie już przed rokiem. Miałem pomysł na słowa. W tym roku tylko docyzelowałem kilka fragmentów. Jarek Wroniszewski dorobił piękną muzykę. Powstała, mam nadzieję, pastorałka, która będzie radować uszy wszystkich słuchaczy.
Nadzieja przychodzi na świat. Nadzieja na lepszy świat.
Czujesz się solistką?
Ja się czuję naturalnie, dosyć tak normalnie, miło. To już nie jest pierwsza pastorałka, my mamy takie doświadczenia ze sobą w minionych latach. I jest to zawsze bardzo przyjemne, takie świąteczne, nastrojowe doświadczenie. Nie wiem jak Wiola, ale ja nie miałam wcześniej styczności z językiem migowym, ale jest to ciekawa sprawa, ciekawe doświadczenie.
Znałam kilka słów, ale już dawno, dawno o nich zapomniałam. Natomiast okazuje się, że można to połączyć z rytmem, można to połączyć ze słowami, mimo tego, że język migowy tłumaczy się inaczej, jest szyk przestawny słów, ale daliśmy sobie radę, efekty widać w teledysku.
Może znajdziemy czas w przyszłości na to, aby zapisać się na lekcję języka migowego, kto wie.
Przychodzi na świat. Nadzieja na lepszy świat. Nadzieja przychodzi na świat. Nadzieja na lepszy świat.
Nasza młodzież bardzo szybko i chętnie wchodzi w różne nowe projekty. Bardzo lubią robić za każdym razem coś nowego, bo wiedzą, że to ich rozwija.
Nadzieja przychodzi na świat. Przychodzi na ten świat.